<gasps> Well, look who it is. You are hungry, ain't you? <laughs>
Siemano mordy, ja jestem Najster, a dzisiaj zagramy sobie w Red Dead Redemption dwa. A w tym odcinku zobaczymy, co robi rodzina Kazirodca... Kazirotycza? Kazirotcza? <laughs> Nie wiem, jak to się wymawia. No wiecie, siostra z bratem i tak dalej. I te sprawy. Co właśnie oni robią, gdy my się oddalamy. No to będzie dosyć ciekawe. Ogólnie mam tutaj zainstalowaną wolną kamerę, więc naprawdę będzie zarąbiście. Możemy tutaj zobaczyć, co oni faktycznie teraz robią w domu. Jest tu ich właśnie chata. Jest siostra, ona chyba czeka na wyjście. <laughs> Nie może wyjść z domu. Dobra. A tu jest ten cały brat. No i oni są razem. Siostra z bratem. I robią różne, uprawiają różne sporty, wiadomo o co chodzi, nie? No i zobaczymy, co oni robią, gdy my się oddalimy w jakiś sposób. Czy oni faktycznie będą coś robić, czy ten będzie cały czas tutaj siedział. Zobaczymy to. A później wejdziemy w interakcję z nimi, zobaczymy, co powiedzą. Dobra, ja muszę się teraz jakoś tutaj przeteleportować. No więc mordeczki, jeżeli chcecie więcej Red Dead Redemption na moim kanale, to zostawcie pod tym odcinkiem tysiąc pięćset łapek w górę. Wbijajcie także subskrypcję, wbijamy sto tysięcy, a także wbijajcie na mój fanpage Najster Games, bo na dziesięć tysięcy follow pokazuję twarz, jest chyba tam siedemset follow, więc kurczę lecimy po tysiąc, a później po dziesięć tysięcy, a na dziesięć tysięcy po prostu pokazuję twarz, więc kurczę zapraszam was wszystkich serdecznie do followowania fanpage'a, a my teraz lecimy z odcinkiem. Na razie tam nie będę podjeżdżał, może nas tutaj nie zobaczą, chociaż wątpię. Spróbuję się w jakiś sposób oddalić. Ciekawe, czy oni się, oni nadal będą zrespieni, czy też nie. Bo ich teraz chyba już nie ma, co? Gdy my się tak dalej trochę oddalimy. Ciekawe. Już trochę ogarnąłem tą grafikę. Już jest trochę lepiej. Nadal się tak trochę słabo renderuje wszystko. No ale... Ale już jest lepiej znacznie niż w poprzednim odcinku. Okej, włączę teraz wolną kamerę. Podlecimy tam za pomocą właśnie wolnej kamery. On cały czas tutaj siedzi, okej. Gdzie my musimy się oddalić, żeby on faktycznie zniknął. Ciekawe, czy jakaś nowa animacja się z nimi wczyta. To jest ciekawe, nie? Próbujmy się jeszcze trochę dalej oddalić. Zobaczymy. Ciekawe, nie? Ja pierdzielę. To jest naprawdę ciekawa misja poboczna z nimi tutaj. Oni naprawdę mają ciekawą historię. Z tego, co mi wiadomo, przeszukałem ich chatę przed ich tutaj przyjazdem, bo ich nie było na początku, bo kilka godzin temu tutaj właśnie przyjechałem i nie było po prostu ich.
I zbadałem całą chatę i normalnie co tam zobaczyłem, to naprawdę masakra. Tam jakieś czaszki były, yy, zdjęcie rodzinne, na których było, było widać właśnie ich, siostrę z bratem i ojca, ojca z matką. I ta matka z ojcem mieli obcięte głowy, <laughs> więc ja pierdzielę. Siedzi cały czas, on tutaj po prostu na nas czeka. Gdybyśmy nawet tutaj chyba zmienili czas, to on nadal by tutaj czekał na nas. No i co, jedziemy tam do nich. Kurczę, jestem naprawdę ciekawy, co oni powiedzą, nie?
Yeah.
To, że są w związku, to już dawno wiemy. Znaczy ja wiem, ale wy zaraz się pewnie też dowiecie. Dobra.
Easy, easy.
Przywiążemy sobie tutaj konia. <laughs> No będzie naprawdę ciekawie, nie? Ona tam cały czas pewnie stoi. Zobaczymy, co się stanie.
<laughs> Don't be shy, partner. No such thing as a stranger here.
Hello, mister.
Well, you look like you need to take a load off.
Well, ain't this a rare treat? Why didn't you tell me we had guests coming? I'd have fixed myself up nice.
Oh, now you know you look perfect, princess. <laughs>
Uh, I ain't no guest, miss. I'm just passing through.
Oh, nonsense. Well, come on in. Rest a while.
Zapraszają nas, nie?
And we got food on the stove and a bottle of the good stuff we've been saving.
It's decided then. I'm gonna go freshen up.
I appreciate the offer, but I, I best be on my way.
Oh, come on now. How you gonna turn down a hot meal and good company? <laughs> I'll go open that bottle.
Okej. Dobra, włączmy wolną kamerę oczywiście teraz, znowu. Yy, co on tutaj robi? Sobie siedzi tutaj przy stole. Ona pewnie poszła do góry. Okej, jest tutaj. Faktycznie się tutaj chyba odświeża, jak mówiła.
I hope she ain't primping for hours up there. We'll never eat. Go check on her, will you? So, did you check and see if she's finished up there already?
<gasps> Well, look who it is. You are hungry, ain't you?
<laughs> Tak, hungry, tak. Okej, i co teraz?
<laughs> It's all right. Looking ain't a crime. You go on and have a seat at the table. I'll be down in a minute.
W następnym odcinku możemy zobaczyć, co ona powie, gdy podniesiemy ten obraz. Na tym obrazie jest po prostu ich cała rodzina. Ojciec, matka, córka z synem. I oni po prostu mają te głowy odcięte.
And there was me thinking you was The bashful.
Zamazane właściwie, tak jakby yy, ołówkiem. I zobaczymy, jak ona właśnie zareaguje na to. Więc piszcie komentarze, czy chcecie zobaczyć jej reakcję tutaj. Sam jestem ciekawy, jeszcze tego nie sprawdzałem. No dobra, no to usiądźmy tutaj przy stole.
She'll, uh, be down in just a minute.
Woohoo! That is what I like to hear. Hey, pull up a chair.
Na pierwszy rzut oka jest dosyć spoko, nie? Ale <laughs> zobaczymy, kurczę, co później odwali. Co odwalą oni razem.
Well, hey!
Hey!
<laughs> Ain't this just about perfect? One of them moments you wish could last forever.
Well, like I said, I can't stay for long.
Now look at us, like a couple of old friends. <laughs> Ah, it's a short life, but a merry one.
Here we are, all the fixings. I hope you boys left some room in your trousers.
Mmm, that smells delicious. <laughs> The food don't smell too bad neither.
Oh, stop it, you! How do you like it?
Mm, it's good. Different.
Mm. Mm, mm, mm-hmm.
That meat is so tender.
Mm, you know what? This place used to be a pig farm when we was, when we was kids. Before we lost our ma and pa. Horrible business.
Horrible.
But we still got each other, ain't that right, honey pie?
And we still know how to have a hog killing time. <laughs>
Here, here, that's for you.
Yeah, yeah.
Here. Mm.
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 No to już Artur się tutaj na pewno domyśla, że oni są rodzeństwem.
Where are my manners? <laughs> Drinks.
Yeah, I could definitely use a drink.
Woo-hoo! That stuff will put hair on your chest.
Oh, I doubt he needs that. Let's loosen you up some more. Come on, honey.
Nie wiem, chyba tego nie będziemy pić za bardzo. Wyjdźmy stąd.
I appreciate the hospitality, folks, but I best be on my way.
No, already? I thought we was gonna have some fun together.
Okej.
Oh.
Dziwne, że po jednym kieliszku już jesteśmy tacy nawaleni, że tak powiem.
Oh.
Well, we still can enjoy ourselves, princess.
Co oni robią? Pójdźmy sobie stąd. Ja włączę oczywiście wolną kamerę. Mam nadzieję, że oni tutaj będą cały czas. I kurczę, nigdzie nie uciekną. Tutaj się schowajmy po prostu. Ja włączam wolną kamerę, zobaczymy, co oni robią tutaj w środku. Okej. Ale czy coś zrobią? <laughs> Ja pierdzielę.
Dziwnie się zachowują, naprawdę bardzo dziwnie. No to co, będziemy musieli tutaj poczekać, może coś ciekawego zrobią. Chociaż tak kurczę, nie wiem. Się patrzą na siebie jak na, na idiotów, nie wiem. Ta, chyba cały czas będą tutaj siedzieć. Chyba że tutaj spróbujemy jakoś wrócić Arturem. Wróćmy tam do nich. Może, kurczę, będziemy mogli. Ta, łowcy nagród, no to nieźle. Okej. We mnie nie strzelaj! Gościu! Czemu we mnie strzelasz? Przy... Okej. Ten gruby we mnie strzela. Myślałem, że mi pomoże, kurczę, że... Że taki dobry ziomek. Oni we mnie tutaj strzelają! Oni we mnie tutaj strzelają! Czemu? Na niego skarbie, co tu się dzieje? Może dlatego, że faktycznie wyszedłem i nie napiłem się tego. Oni chcieli, żebym się tego napił. Ciekawe, co to w ogóle było. Jak po jednym kieliszku już mi w głowie zamroczyło. A, to nieźle. <laughs> Ja pierdzielę. No to muszę wczytać od nowa save'a. I zobaczyć, co oni faktycznie chcą mi zrobić. To jest ciekawe. Ciekawe, dlaczego we mnie tutaj zaczęli strzelać, nie? Przecież ja strzelałem do tych łowców nagród, nie do nich. Czy oni są w ogóle w środku?
Oh, I knew you wouldn't be able to stay
Ta, strzeliliście do mnie.
What are you cooking?
Well, that would be telling. I'll give you a guess, though. Want a taste?
Możemy spróbować?
Here, open up. Let me know if it needs more cream.
Okej.
Guess you came here hungry for something else.
Albo nie. Albo to zostawimy też na kolejny odcinek. Na pewno z tej misji, misji pojawi się kolejny odcinek.
Come, it was like mother's recipe.
Będziemy musieli w następnym odcinku posmakować tego gulaszu, sprawdzić ten obraz przy niej, zobaczymy je, jej reakcję. Zobaczymy, co się stanie, gdy wypijemy. No, no kurczę, tyle odcinków z tej misji się pojawi. Na razie to jest jeden odcinek.
You'd make me a happy girl.
Chciałem tylko sprawdzić, co się stanie, gdy... Yy, co oni robią właściwie, gdy my się oddalamy. Ale nie ma tego, kurczę... A nie, tu jest. Ja pierdzielę.
Ma and Pa, you brought this on yourselves.
Look who's here.
Wow, ciekawe. Dobra mordeczki, to by było na tyle. Dziękuję, że oglądaliście. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, piszcie komentarze, a także wbijajcie na fanpage Najster Games. Link macie w opisie, także w przypiętym komentarzu pod tym filmem. Wow! To jest Red Dead Redemption. Kozacka gierka. Na razie mordeczki, cześć!